Cześć widzowie.
Ej, a laptop?
Dzisiaj mam nowe konto. I właśnie jeden filmik sobie usunę, widzowie, bo jeden mi się nie udał. Właśnie ten.
Michał?
Albo nie.
Komputer.
A, widzowie.
Michał, a komputer?
Komputer.
Poglądam sobie coś na nim.
Ja właśnie się zastanawiam, gdzie on jest.
Może na dole?
Chyba.
To chodźmy to sprawdzić, albo w salonie jest. Ej, w salonie! Leć! Zanim Lilka to weźmie.
Widzowie, dzisiaj mam nowe konto.
Ale zanim Lilka to weźmie.
Nie, ona to tego nie wzięła. Dzisiaj mam nowe konto na Roblox. Możecie mnie dodawać do znajomych i być na filmikach. Prawda, Paweł?
Masz jakąś siatkę?
No, ale nie znaczy, że dzisiaj możesz to wziąć, wiesz.
A dzisiaj mogę wziąć?
No, kiedy sobie pogramy na PS4. Widzowie, dzisiaj gramy w Misterii.
Ej, to na PS4 nie pogramy chyba.
Papa. No to ci nie da.
Bo wiesz dlaczego?
Dlaczego?
Bo moja siostra.
Co ty tam robisz?
No to jest takie coś, bo sprawdzam, gdzie się wyjmuje płyty.
Widzowie, gramy w Misterii pierwszy raz na tym koncie.
Jeszcze tu gdzieś było takie coś.
I nie grałem. Ja gram na telefonie cały czas. Nawet sami to wiecie. On tam chyba psuje tego pesa. I popatrzcie, mam fajnego baconka. Czyli tak zwane po polsku bacon. Bekon. Jestem do jedzenia, możecie mnie zjeść. Co? Ale że co? Ale że co? Teraz mi zlagował mózg. On nie jest w grze. A... Co? Co? Ale że co? O, naprawiło się. I on też jest w grze. Panie. I morderca cały czas ich szuka. Co tu się stało? Paweł tego nie wie. Co tu się stało? Popatrzcie, widzowie. Ja mogę nim sterować. A. Już sam bekonek jest. Ale mi Co?
Ej, ułożyłeś te auto? Ułożyłeś te auto do końca?
Nie. Ten przód. Wiesz?
Jeśli nie ma jeszcze jeden klocków.
No nie ma, bo szukam cały czas tego czerwonego i nie ma, i nie ma. Hopa, hopa. Wiecie, że zawsze wiedziałem, że to jest lepsze niż to? Znaczy mnie za głupka, bo jestem sam głupkiem. Bo lubię bardziej tamtą mapkę niż tą lubię! Tą, co tu była! Prawda.
Taki czerwony?
Nie.
A twoja mama ci nie pomoże?
Pomogła, ale też nie znalazła. Ja też nie znalazłem. Nie. I nikt nie wie. Czy ja jestem czerwony? Czerwony. Czerwony jak burak, jestem burakiem. Kurwie, ona tak wyglądała jak morder. Tak wyglądała. Mogę wam pokazać, czy Paweł siedzi na moim PS-ie. On siedział na moim PS-ie! On siedział! Widziałem to! No teraz!
Sony, steruję tobą.
Steruje mną! No. On siedział na moim PS-ie i popatrzcie, co na niego powiedziałem. Nie chcę tego powiedzieć, ale tak.
A coś tam się dali.
No huśta mi się!
Siatka na ten PS?
Nie, nie dam ci, bo psujesz mój PS.
Nie czuję.
No to dlaczego siedzisz na nim?
Żeby płyta wypadła.
To ty chyba chcesz, żeby cały PS się rozkruszył. Jak ja teraz, popatrzcie. Nie. <gasps> Nowa mapka. A pokażę wam, widzowie, mega fajną kryjówę na tą mapę. Idziecie sobie tu, bo ja znam tą kryjówę. Widzowie, wywaliło mnie!
Widzowie! Paweł, idziemy na dół. Wiesz?
Dobra.
Ale nie z PS-em.
Proszę.
No bo mama mnie odkrzyczy i to ma tu leżeć.
I po co?
Tak, i słuchaj się. Michał, jak ty do domu, to Michałek rządzi, a jak nie, to niech się jeszcze najpierw.
No.
Tutaj?
Ja przyszłem tylko tutaj po ładowarkę. Co? Nie ma? No dobra! Widzowie, poczekajcie. Mamo! On chce jeszcze telewizor wyciągnąć. Proszę tak się nie robi. Ja to nagrywam!
Co on robi? Kabel. Nie kabel.
Nie, do tego nie pasuje.
Pasuje.
On chciał kabel.
I co ja wam, koleżko, mówiłam? To nie wchodzicie, tak? Tu macie jedno miejsce, tam macie kolejne. Żegnam was, Michałek. Nie, tutaj nie możecie.
A tam?
Tutaj możecie. Tam macie łóżko, tu macie, możecie.
Ale on będzie musiał... On coś tak czuje, że on weźmie telewizor.
Nie wolno, Paweł, tego telewizora wyciągać, dobra? On i tak nie działa, bo ma kody i ktoś go próbował włączyć i się go nie da włączyć.
Więc trzeba Michałka się słuchać.
Tak, trzeba się Michałka słuchać.
Mama, wiesz, że ja tu nagrywam.
No. Nie wiem, co robisz, ale ja mam zamiar zrobić porządki w szafach i niech Pawełowi jak będę miał.
Dobra, widzowie. Nie będzie tak. Magic! Ktoś tam strzela, widzowie. I wiecie co? Wy już widzieliście moje konto. Ale popatrzcie. Ja tu mam taką aplikację do oglądania. Widzowie.
Chłopie, naprawić ją, żeby była bezinternetowa.
A kamerka mi się... Nie! I widzowie...
Zapalniczka.
Nie!
Nie.
To jest...
Nie wiem, zobaczysz to.
A wiesz, że ja umiem to rozpalić, ale nie.
Wiem, też umiem, ale nie chcę.
No.
Chłopak, tu się drze. Chłopak, tu się drze, tu się drze i to pali się, prawda?
Ja się tak bałem. A popatrz, co ja mam. O, widzowie, to się jeszcze nagrywa, sorry. Popatrzcie, co ja mam. Taką aplikację do nie nagrywania.
Audyt.
No, pamiętam.
Też nie wiem. Sprawdzę w zasadach gry. Ten planszowy urząd skarbowy jednak nie
Europa?
No.
jest aż taki fajny. Może będzie ciekawiej, jeśli zagramy głośniej?
Dlaczego? Te zapałki są niebieskie.
Dobra, to ja rzucam kostki. Przesuwam pionek.
No bo tak?
Uruchom rozchody.
Chyba każdy kochał tą bajkę w dzieciństwie.
Ciekawe, co to znaczy!
Może, że mamy rozruch.
Ej, idziemy już do mnie?
No dobra. Papa widzowie.